Witam, Wojciech Pieczewski, B A S F Vegetable Seeds, marka Nunhems. W odpowiedzi na akcję portalu warzywa kropka p l, hashtag najwcześniejsze z Polski, znajdujemy się w miejscowości Piątek, a wraz ze mną, e, pan Konrad Borecki, który chciałby nam przybliżyć wczesną produkcję marchwi. Jest to bardzo interesujące, bo pan Konrad produkuje marchew pod tunelami. Panie Konradzie, czy mógłby pan powiedzieć coś więcej? Jak to wygląda?
No jest to uprawa pod tunelami, to są pałąki. Są to tunele, które stawiamy, pałąki, są to, które stawiamy tutaj na tych zagonach, jak widzimy. Taki tunel ma cztery dwadzieścia na trzydzieści metrów długości i on jest przykrywany folią i w nim znajduje się podlewanie typu mikrozraszacze. Tam nie wiem, nie wiem jakie one są firmy, są to mikrozraszacze. To jest coś takiego, co jest co trzy metry tam mamy jeden ten mikrozraszacz. No i siejemy marchewkę, ewentualnie pietruszkę, tylko już pod osłonami. Te osłony zakładamy listopad, październik, zależy jak nam pogoda pozwoli. Nie? Jeżeli jest mokro, no to zakładamy wcześniej. Jeżeli sucho, no to czekamy trochę za opadami deszczu, za różnymi tam no, takimi, aby żeby trochę było wilgoci, żeby zaopała ta ziemia wilgoci, nie?
I tutaj to pole, na którym znajdujemy się, przewidywany termin zbioru to będzie...
No już, już, już zbieramy, czyli połowa maja już zaczynamy zbierać.
Na tym polu, rozumiem, znajduje się odmiana Laguna.
Tak.
Dlaczego akurat ta odmiana?
Jest to odmiana Laguna, ponieważ no, jest najwcześniejsza z odmian, przynajmniej z Nunhemsa. I my ją stosujemy już, o Jezus, nie pamiętam ile lat, ale no i najlepiej się nam sprawdza, no niestety, no najlepiej się sprawdza.
Panie Konradzie, czy moglibyśmy się jej przyjrzeć bardziej, wyrwać parę sztuk, zobaczyć, jak to właśnie wygląda?
Nie ma, nie ma najmniejszego problemu. Zaraz coś weźmiemy. O! O, proszę bardzo.
Mhm.
Już mamy coś, o tej porze już mamy coś, coś takiego, tak?
Mhm.
No, o. Mamy już coś takiego, już barwę ma ładną. No może jeszcze powinna troszeczkę postać ze względu na niezaokrąglone czubki, ale że my nie stosujemy na zbiór, my tylko na zbiór pęczkowy.
Mhm.
Także no, dla nas nie ma znaczenia, czy ona ma zaokrąglone czubki, czy nie, bo aby, żeby była tylko jak najwcześniej. Nie?
Mhm. Czyli ładna, zdrowa nać, ładne wybarwienie to jest to, na co klient zwraca uwagę.
No. Najważniejsza rzecz.
Mhm.
No.
Okej, panie Konradzie, takiej marchwi i wszystkim klientom, którzy wybierają warzywa firmy Nunhems, życzymy właśnie takiej marchwi. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.